Baśnie pisarzy polskich. Sobotnia Góra. Roman Zmorski. Poczciwa jedna staruszka, wdowa, miała trzech synów, których niezmiernie kochała. A był każdy z tych synów innego rzemiosła. Najstarszy był organistą przy kościele parafialnym, wielce mądrym i uczonym, że czytał na każdej książce, nawet spisanego i podobnoć, że sam mógłby kantyczki składać. Był przeto w wielkiej powadze u wsi całej, ba i u samego plebana. Drugi, średni, sługiwał wojskowo i był rycerz bardzo zacny. Tułając się zaś po różnych krainach, napatrzył się i nasłuchał niemało takowych rzeczy, o których nikt dotąd doma jako żyw nie słyszał, i przeto także miał szacunek ludzki jako rozumny, a wojenny mąż. Najmłodszy brat był sobie po staremu chłopem, orząc ziemię w pocie czoła jako ojciec jego przedtem i wierząc w szczerości ducha we wszystko, w co oni wierzyli, ani dbając na mądrość brata organisty, ani na nowiny żołnierza, dlatego też u obojga w niewielkiej stał cenie i głupcem od nich był zwany. Wszyscy zaś trzej bracia, jako poczciwi synowie, płacili miłość matce wzajemną, serdeczną miłością, starając się dnia każdego, by radość i wszystko dobre było z nią w jej starości. Aż oto dnia jednego stało się nieszczęście, że niebogą starowinę porwały w nocy boleści niezmierne, od których jęcząc pobudziła dzieci, że zbiegły się do jej łoża, wielce strapione i trwożne, a co począć niewiedzące. Już no ja tu przy matce zostanę i czuwać będę nad nimi, a wy jeno bierzcie co żywo do mądrej w lesie u starej mogiły, by przyszła chorej z pomocą, rzekł do braci organista. Oni tedy górą, dołem biegli do starej mogiły, do spustoszałej chaty, gdzie mądra mieszkała i znalazłszy babę, wiedli w skok do wioski. Kiedy byli blisko domu, patrzą, aż ci organista stoi przed wrotyma. A co, jak matce? Spytali. O, już im lepiej być musi, bo przestali całkiem jęczeć. Leżą cichutko w łóżku, pewnie śpią.
Baba weszła do chałupy, stanęła, dotknęła ręki staruszki i rzekła, kiwając głową. Iścież waszej matce lepiej, a nic nie boli jej już, bo to cała skostniała. Widać, chwila już jak zmarła. Na te słowa w chałupie powstał lament niesłychany. Wszyscy trzej synowie zawodzić jęli, tłukąc głowami o ścianę, rękoma rwąc do krwi ciało tak okropnie, że aż baba, co jako żywa, nigdy jeszcze żalu takiego w ludziach nie widziała. Zlitowała się nad nimi. A, jeżeli ci tak straszny po matce wam żal, toć wiem jeden jeszcze sposób wrócić ją do życia. Będzie li tylko który chciał narazić własnego żywota? Pomóc jej może choćby jedna kropla żywej wody, co za trzema rzekami, za trzema puszczami bije na sobotniej górze spod gadającego drzewa, na którym siedzi zaczarowany sokół. Zajść i nazad stamtąd powrócić stanie na to siedem dni czasu, ale wiele już chodziło. Żaden zaś dotąd nie wrócił z tej drogi. Kto chce wnieść na wierzchołek góry, musi iść prosto przed siebie, cokolwiek spotkałby na drodze, albo za sobą posłyszał: broń Boże, jeden krok w prawo lub krok jeden w lewo zboczyć albo spojrzeć poza siebie. W tej chwili wrośnie kamieniem w ziemię. A jest na owej górze pokus i strachów niemało, także nikt jeszcze, jak ona stoi, do wierzchu dojść nie potrafił. Chce li z was, który szczęścia popróbować, niechajże pójdzie przynieść stamtąd wody, a matka wasza żywa znów będzie. Droga do góry za południem słońca. Ledwie baba ze drzwi wyszła, bracia dalej z sobą w radę. Każdy zarówno rad był iść w drogę naprzeciw wszystkim strachom, byle wskrzesić zmarłą matkę. Lecz średni brat się odezwał. Słyszeliście, moi bracia mili, że w tej podróży trzeba nie lada odwagi, iścież tedy mnie ona przypada. Ja, com już nieraz zajrzał śmierci w oczy, pewno się byle czego nie zlęknę i choćby diabłu kroku dostoję. Dajcież mnie, że tam pójdę, a w tydzień oczekujcie powrotu mojego z żywą wodą dla naszej matki. I pożegnawszy braci, przypasał wielki miecz do boku swego i puścił się w świat, idąc za południem słońca.